Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground 2. Witam was w ósmym odcineczku. Dzisiaj tak sobie pomyślałem. Momencik, tutaj rozlała mi się woda na klawiaturę, matko. Dobra, pomyślałem sobie, że dzisiaj, nie wiem dlaczego łapię tę myszkę. Pomyślałem sobie, że dzisiaj ogarniemy sobie drifty. Spadła mi też baza od myszki, ależ nieprofesjonalny start, wybaczcie. Drifty, chcę same drifty, nie mam żadnego driftu. Aaaa, tak mnie naszło na drifty. Dobra, to lecimy do tego. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale lecimy do tego. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No jedźże! Pieniądze! Yeah. Wow, wow. Tak przed chwilą sobie właśnie mój szczur jadł i nie mogłem nagrywać, to sobie odpaliłem właśnie szybkie rejsy i quick race'y i właśnie drifty i sobie cisnąłem na hardzie. Nie wygrałem ani razu, ale zawsze byłem drugi. <laughs> Bo oni tam mieli po 80 tysięcy, a ja 75 zawsze. No w każdym razie dotrzemy sobie tutaj. Chciałbym, żeby mi się coś odblokowało. Jakby się odblokował taki właśnie drift, to by było zajebiście, bo drifty są fajne, no. Nie oszukujmy się. Drifty są zajebiste. Wcale mi w nich tak słabo nie idzie, tak jak myślałem. Cholera! A nie, dobrze, mogę jechać. Tu? Na pewno. Bo on mi może źle pokazywać. Nie, chyba dobrze mi pokazuje, dobra. Mam jechać tędy, okej. Trochę... Matko. No chyba pod prąd trochę jechałem, nieważne. Dziwne takie <laughs> rzeczy. Aha, ja znowu jestem w tym samym miejscu? Tylko tym razem muszę zjechać na lewo, tak? Dobrze mi się wydaje? Nie, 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 nie wydaje mi się dobrze. Źle mi się wydaje, ale trudno, dojeżdżamy już powoli do naszego drag. Nie wiem, co to jest dokładnie, jakoś coś mi się kojarzy z przejęciem. Nie wiem dlaczego. Może tak jest po angielsku, ale nie, chyba nie. Drag to narkotyki. <laughs> Wiem, że też się pisze inaczej. Bleh. Gdzie? Oj, stop! Dobra. Jedziemy tutaj w prawo teraz, bo to chyba tutaj. I mamy to nasze drag, czy nie? Jest drag. O matko, chyba wiem, co to jest. To jest to, co automatycznie muszę zmieniać biegi, tak? Czym to się zmieniało biegi? Nie pamiętam, czy tymi dwoma przyciskami, czy tymi dwoma. Zobaczymy. Nie wiem, czy to jest na pewno ten tryb, ale wydaje mi się, że tak. Nie, to chyba jest zwykły po linii prostej. A nie, jednak ten. No, spieprzyłem trochę ten start. A, nie, jednak tymi, okej. <laughs> Trochę spieprzyłem. Ale tutaj miota jak szatan. To jest po prostu straszne.
Miota mną jak szatan. Nie wiem, dlaczego tutaj aż tak miota tym moim samochodem. Matko. Co? I niby jak? Ha, mogłem ten swój silnik zategesować, że tak powiem. O, dobra. <laughs> Znowu zwaliłem start. Fuck! Patrzyłem na ten licznik. O matko. <laughs> Omg. Dobra, jeszcze raz, ostatni. Teraz mi się uda. No niestety, nie udało mi się porządnie wystartować. Trochę za szybko. Ma być niebieskie, znaczy zielone, tak? Przynajmniej załatwię zielone. O fuck! Dlaczego on tak miota tym? Dobra, nie, dobra, nie ma opcji, żeby to nie był total. Więc robimy restarta i jedziemy jeszcze raz. Cholera, myślałem, że to będzie fajne, a tu się okazuje, że nie. Perfekt, tak? Fuck. Zapomniałem zmieniać biegi, to po prostu... Jeszcze raz. <laughs> Dobra, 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 dobra. Zaczynamy. Znowu się patrzyłem źle. Dobra, dobra, stop, stop, stop. Tylko muszę posadzić ten samochód spokojnie. Za wcześnie, ale... Dlaczego mną tak miota jak szatan? Ja pierdykam, ale mną miota. No, jechałem prosto, nawet nie skręciłem, tylko samo mi tak skręciło na to. Ale to jest głupie, jakieś dziwne. Ja wiem, że może rzeczywiście samochody tak czasem miotają, ale bez przesady. Mam większą kontrolę wtedy nad tym, a nie na strzałkach. Ostatni raz. Ostatni raz i bez kitu wychodzę stąd, bo to nie ma sensu w takim razie. Ale myślę, że tym razem mi się uda. Zawsze jak mówię, że ostatni, to ostatni się udaje. Ma mi się udać. Dobra, jedziemy. Dawaj. Patrzcie, sam mi skręcił. Ja cały czas trzymam tylko strzałkę do przodu. Ja tego nie rozumiem. Trochę za wcześnie, tak? Bez kitu on mi sam skręca, to jest dziwne.
Fuck! Shit! Dawaj, utrzymasz się, utrzymasz się! A, gunwo. Ale to już było dobre. Może ja po prostu będę trzymał, patrzcie. Trzymam cały czas po prostu do góry strzałeczkę i zobaczymy, czy on sam będzie omijał. Nie no, samochodów sam nie ominia, ale on sam skręca. Ja nie wiedziałem, że on sam skręca. Sam użyję tego. Ustawimy się tu, żeby nie było. Tutaj. Dobra. I teraz już mi sam będzie jechał, tak? Tylko muszę omijać samochody, jakby co. Ale to jest dziwne, ja nie wiedziałem o tym. To jest dziwne, naprawdę dziwne. Za szybko, tak? Ja się boję. Bo on jest niezrównoważony. Skoro to z automatu leci, to skąd ja mam wiedzieć, kiedy on mi skręci, kiedy nie skręci? Tylko muszę jakby zmieniać pasy, tak? Jest! Winner! Zajebiście, to mi się podoba. Trochę żeśmy się namęczyli, taka jest prawda, ale wygraliśmy finalnie, więc jestem zadowolony. Save complete, zajebiście. I lecimy w takim razie do następnego jakiegoś, nie wiem, wyzwania. Sprawdźmy, może mam drift. Nie mam driftu. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy najbliżej? Najbliżej mamy... Co to jest? To jest sprint, tak? Dobra, no to lecimy do sprintu, no. Takie życie. Takie życie. Dobra. Widzę, że wysyłacie do mnie wiadomości. Bardzo się z tego cieszę. W ogóle to nie mam teraz dostępu do internetu, więc mam nadzieję, że mi włączą i będę mógł przesłać filmy. Czy to już się stało, bo teraz nagrywam odcinek na niedzielę, bo akurat tak się złożyło, słuchajcie, nie mam internetu, no nie, więc nie mogę za bardzo nagrywać. A akurat pod sam, znaczy korzystać z internetu, czyli no wiecie, no tam te wszystkie multi i tak dalej odpadają, cholera, zagapiłem się. A tak się złożyło, że akurat pod koniec tego tygodnia mam prawie same rzeczy, które chcę nagrać na multi. Na, nie wiem, SG, Grid Corpa miałem ze 108, więc internet jest potrzebny i takie różne takie dziwne rzeczy. Tribes i tak dalej. Wszystko potrzebuje internetu, a ja akurat internetu nie mam. No ale dobra. Czekajcie, decline, bo tutaj chyba widziałem pieniądze. Nie, wydawało mi się, ops, no trudno. Accept w takim razie. Jest to chyba dość popierniczona taka po prostu jazda z punktu do punktu.
No ma to sens. Sprint, no takie tam rzeczy. No ma to sens. Jedziemy, dawaj tam. O, to ja What? <laughs> Przynajmniej żyję. Trochę podspryncimy tutaj. Chciałem tylko połowę zużyć, nie udało się, no ale dobra. Podsprinciłem. Sprinciłem, podnitrowałem, no nie wiem, sprinciłem, bo od razu mi się kojarzy z tym, że ten tryb się nazywa sprint, a tak naprawdę to właściwie ja driftuję, nie, nie drift, kurde, nitra używam, o! O matko! Ach, te samochodowe w te... Kurde, coś gubię słowa. Ale dobra, już zdobywam, jestem prawie na pierwszym miejscu. I już zupełnie na pierwszym miejscu, czyli odrobiłem się całkiem nieźle. Z tego co widzę, z tego co wy wszyscy widzicie, z tego co widać po prostu, to widać. Jestem pierwszy. Zwiększam cały czas odległość od mojego przeciwnika, który jest jedno miejsce za mną. Na szczęście cały czas zwiększa się między nami odległość, więc raczej nie stanowi teraz zagrożenia. W ogóle wyprzedził go inny, który dalej zwiększa do mnie... Ała, fuck. Zwiększają do mnie swoją! O matko. Odległość. I teraz, no niestety, teraz troszeczkę mnie dogonili, ponieważ walnąłem w ścianę i straciłem dużo, dużo prędkości. Gościu już mnie tutaj próbuje draftować, draftingować, nie wiem jak to mówić. W każdym razie, dobra, podnitruję troszeczkę, tylko troszeczkę, żeby zwiększyć na początek tę odległość. Resztę już sobie dam. O cholera, źle pojechałem! O shit, powinienem jechać lewą stroną. Trochę czasu stracę, mam nadzieję, że nie jakoś ogromną ilość. Jestem cały czas pierwszy, więc nie jest źle. No i znowu pojechałem złą drogą, no to teraz to już naprawdę dowaliłem. Teraz to już naprawdę dowaliłem i przegram. O matko, przegram, no. Na 100% przegram. O fuck. Dawaj ta nitro, ale ono mi nic nie da. Dawajcie, chociaż będę trzeci czy coś, cokolwiek. Pierdut, ale go zmiażdżyłem, dawaj ta. Nie będę ostatni. <laughs> Ale się w niego wpieprzyłem, dobra. I tak powtórzę ten wyścig, ale na pewno nie będę teraz ostatni. No pięknie, you finished third. To mi się podobało, <laughs> ale się w niego wpieprzyłem. Spoko. Lecimy w takim razie restarcik, jedziemy tę mapę jeszcze raz. Teraz pamiętam, trzeba się trzymać lewej strony. Najlepiej to, żebym cały czas jeździł pod prąd, bo będzie się najłatwiej tak utrzymać. Nie będę musiał myśleć o tym, żeby cały czas się trzymać lewej strony. Po prostu będę jechał pod prąd, no to akurat tak się będę trzymał, więc chyba pojadę pod prąd, chociaż nie jest to zbyt bezpieczne, ale no, myślę, że jakoś dam radę przeżyć. Wow.
Dobra, jestem pierwszy już na samym początku. Dobrze. Bardzo dobrze. Teraz robimy taką jedną wielką pętlę z tego, co widzę. Jakbyśmy nie mogli, kurde, gdzieś tutaj szybko wjechać na górę, ale nie. Oczywiście, że nie możemy. Ale dobra, teraz liczy się wyścig, a trasa to jest właściwie tylko coś. Nie chodzi o to, żeby jak najszybciej dojechać do mety, tylko żeby jechać po wytyczonej trasie i jak najszybciej po tej trasie dojechać do mety. O to chodzi. No, w każdym razie... W każdym razie jedziemy jako pierwszy. Cały czas zwiększam chyba odległość od moich przeciwników. Chociaż z tego, co widzę, to... A nie, jednak tak, jednak cały czas tak. 3 sekundy z tego, co widzę, ma do mnie drugi gracz. I no niedługo mam nadzieję, że nie stanie mi się to samo co poprzednio. Mniej więcej w tym miejscu i nie walnę w ścianę. Wow! A! Power slide troszeczkę zwalony, ale trudno, jedziemy dalej. Jakoś żyję. Teraz jedziemy prosto, teraz trzeba już pamiętać. Od przejechania tutaj trzeba pamiętać o trzymaniu się lewej strony. Ja teraz będę właśnie zjeżdżał tutaj na lewą stronę, już będę jechał pod prąd, żeby na wszelki wypadek, nie wiem, czy tutaj... Aha, dałoby się jeszcze zjechać, ale lepiej nie ryzykować. Pojechałem teraz bardzo dobrze. Tak jak powinienem za pierwszym razem jechać pod prąd, lewą stroną. Wow! Tutaj również trzeba się trzymać lewej strony. W sumie mogę troszkę podnitrować. No bo czemu nie, skoro i tak jestem tyle przed nimi. O, fuck! O, prawie zginąłem. Prawie zginąłem. Ale miałem szczęście. Ledwo uszedłem z życiem, naprawdę. Jedziemy. I pięknie dojechałem na pierwsze miejsce. Ponad 10 sekund miał do mnie poprzedni gracz. Bardzo się z tego cieszę, że ponad 10 sekund. Ok. Continue i return to explore mode. Oczywiście zapisujemy wszystko pięknie. Niech mi się pojawi drift. Proszę, ja chcę drift. Ja chcę drift. Co da, da, da. One of my contacts has just called to let me know that a photographer from Sports Compact Car is in town looking for hot cars for next month's cover. O zajebiście, head to the start on the map and I'll call you with more details when you get there. Wybaczcie, że tak czytam kalecznie, ale staram się właśnie ćwiczyć moją wymowę po angielsku, więc lecimy po prostu do special eventa.
Reps from the Sport Compact Car on location tonight. They have a hot model for the
Teraz sobie będziesz gadać, Anna, czy jak ty tam masz, ale sorry, jakoś nie chce mi się z ciebie słuchać. Aha, jednak nie jakoś tak specjalnie, co to jest? Coś zebrałem. When it's raining, your car raining.
Wow, lol. Fajnie. Ale nie, bo to... Aha, on mówił o tych z tego, tego. Okej, rozumiem. Już myślałem, że mój nagle się zacznie bardziej ślizgać, a czy coś, ale nie. Nieważne. Lecimy, tutaj nitrosa użyję, bo to się będę opierdzielał. Skręcamy tutaj, cały czas trzymaj się prawej strony. Za 100 metrów trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony. Dobra, jedziemy. Tutaj nie wiem, czy mam się trzymać prawej strony, czy gdzie. Ale mijamy te samochodziki. Gdzie mam jechać? Gdzie, gdzie, gdzie? O, dobrze pojechałem. Dobrze pojechałem. Tutaj się trudno połapać, gdzie mam jechać. No ale jakoś dałem radę. Gdzie? Aaaa! Stop! Psz. Pizd. Dobra. Nitro! Stop! A no, co jest? Co to był za shit? Jeszcze mnie kurde oszukali. Ale już widzę ten event, już widzę event. Wow! Accept! Jedziemy! Come on! Nie wiem, którędy, stop! Mapa, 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 mapa. Dawaj mi tutaj trasy GPS-ie. Zawracamy. Mam 2 minuty, niecałe już. Cholera, jak się ślizgam. Dobra. Jedziemy w takim razie. Mam 2 niecałe minuty na dojechanie do celu. Będziemy tutaj skręcać w lewo? Tak. No trasa jest chyba dość prosta, nie jestem pewien. Przynajmniej tak się wydaje teraz. Nie wiedziałem... Cholera. Cholera! No i gówno, ja tutaj nie wiem, czy dojadę, mam nadzieję, że dojadę. I tak przecież poprzednio jak brałem takiego eventa, to jeszcze miałem dużo, dużo, dużo czasu. No cholera, ale teraz to nie wiem, czy będę miał <laughs> aż tyle czasu. Zobaczymy, mam nadzieję, że teraz już bez większych problemów dojadę do celu. Chociaż na razie z tego co widzę, no, nie zanosi się na to. Ale dobra. Jest lepiej. Jest lepiej, zobaczymy teraz, jak mam tutaj dojechać dokładnie, bo z tego co widzę tutaj właśnie przejeżdżamy nad trasą. Zaraz trzeba będzie... Wow! Zjechać w lewo albo w prawo. Zobaczymy, co on mi zaproponuje. Zaproponuje mi chyba lewo. A jednak zaproponował mi prawo. Spoko, jedziemy w prawo. Spoko, oponencie, bo to jest mój oponent chyba. Ale teraz mam i tak tego special eventa, więc nie będę się zajmował jakimiś ziomeczkami. Nawet nie wiem, czy mogę. Chyba w ogóle nie mogę, a nie tyle nie chcę. Chociaż nie chcę też, ale no nie mogę. No i już właściwie dojechałem, ale mam 20 sekund, o matko. Szybko!
Dobra, są zdjęcia, są zdjęcia! Yeah, you made it on the cover of magazine. Go check it out. Wow! Mind-blowing performance tuning. Zajebiście, to mi się podoba. Ile zarobię? A czemu nie? Lol. Czemu nie zapisywać? Wszystko mogę tu zapisywać. Ile? 600 czy 60? Jak 60, no to kurde. Czyżby obok mnie był drift? Bo drifty były fioletowe. Nie, circuity. Nie mam żadnego driftu znowu. Dym, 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 dym. Wow, jakie to było profesjonalne wykonanie. Co jest? Aha, fajnie. Dobra, jedziemy. Co się dzieje? Gdzie to kurna jest? <laughs> To jest chyba w ogóle tutaj i od drugiej strony. Bo coś to wariuje ten mój GPS. A dobrze, dobrze, chciałem pojechać dobrze. Dobra, to będzie ostatni wyścig, w którym bierzemy udział w tym odcinku. Oczywiście w tym odcinku. Nie ma zamiaru kończyć serii. Killing Joke, Death and Destruction Show. Killing Joke, okej. Mam w dupie te wasze popisy wszystkie. Jadymy. Tutaj trochę trasa jest skomplikowana, ale trudno. Tutaj tylko właściwie na początku. Ile mamy? Dwa okrążenia. Spoko. Jadymy. Na razie tutaj nie będę używał nitro, no bo tutaj same zakręty, więc się w sumie nie opłaca. O nie! Aaaa! Shit! Dobra, troszeczkę użyję, ale tylko trochę. Tylko troszeczkę użyłem. O! Hehe! Lamus! Dobra, tutaj się właściwie chyba nie opłaca używać czegoś takiego jak nitro, ponieważ no dopiero pod koniec, jak będę miał jakieś problemy. Na razie nie jest źle. Właśnie nitro powinno służyć do czegoś takiego, że jak będę miał problemy, to wtedy sobie nadrobię. Nie wiem, czy dobrze pojechałem. Tutaj się chyba właściwie nie opłaca jechać, bo nie wiem, po co tutaj jechać, szczerze mówiąc. No niby taki jakby skrót, ale po co? Żeby co? No nie wiem, może się tędy szybciej jedzie. Nie mam pojęcia, trudno mi powiedzieć. Znaki taranujesz, wandalu. Pist. O! O! Ho, ho! No pięknie. O nie, jestem drugi? Jakim cudem? Nie! O skubany, tego się nie spodziewałem. A i co? I co? I co? I co? I co? <laughs> Hehe. Tutaj nie ma teraz. Trochę tego nitra zużyję, żeby mi się jakby nie marnowało, bo nie wiem, czy jest coś takiego jak trzeci pojemnik nitra. Wydaje mi się, że jednak nie. Więc troszkę zjechałem to, żeby nitro się nie marnowało, jakbym je miał dostać znowu. O, fuck! O!
Dobra. Używam nitro. Trochę słabe, jeśli chodzi o startowanie, ale no zawsze troszeczkę mi pomoże przy starcie, a warto właśnie w takiej sytuacji. Bo jestem drugi, a to mi się nie podoba. No dobra, już jestem o, fuck! Dalej jestem niby pierwszy, ale niewiele. Niewiele. Znaczy teraz już jestem drugi, ale niewiele mi brakuje. O, do pierwszego miejsca właśnie, które właśnie objąłem, bo właśnie już mam pierwsze miejsce, z tego co widzicie. Cały czas się zwiększa. O fuck, fuck, dobra, jedziemy tędy. Nie wiem dlaczego tędy, ale o fuck. No nie wiem, czy to mi cokolwiek da, bo z tego co widzę, to słabo to wychodzi. Dobra, no cały czas jestem pierwszy, to się liczy. Nieważne, którędy jadę, nie wiem, którędy jest lepiej. Wydaje mi się, że jednak tą drugą drogą, którą nie jechałem, tam się powinno jechać. O fuck! Uff, ale miałem szczęście, że to tak się zbagowało i mnie tak dziwnie wystrzeliło. O ty lamusie, nie ma opcji, nie ma opcji. Oż ty kurde, nie ma opcji. Nie ma opcji, kurde. Nie ma takiej opcji, to już jest końcówka wyścigu, końcówka wyścigu. A ja jak zwykle zaczynam tracić prowadzenie. Dobra, gościu się ode mnie oddala, powinno być git. Dobra, jestem pierwszy, jestem winner, zajebiście. I kończymy ten odcinek w takim razie. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do oceniania, komentowania oraz subskrybowania mojego kanału. I wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!